Witam Was w kolejnym odcinku. Dawid z tej strony. Wyzwanie, kolejny odcinek trzysta sześćdziesiąt pięć dni poszukiwania rzeczy współczesnych. Melduję Wam się dzisiaj z Londynu. Rozpakowane dwadzieścia pięć minut czas na to, żeby sobie pospacerować i posprawdzać. Zaczynam od samochodu, zobaczymy, bo już dawno tego nie robiłem, czy coś pogubili kierowcy. A ważne, na początku odcinka oczywiście zachęcam do aktywności. Zostawcie łapę, komentarz taktyczny o treści rajtuzo majtki. No i jedziemy z odcinkiem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Wiem, że straszny syf, ale to auto służbowe i nie mam na to za, za bardzo wpływu. Mógłbym to zrobić poza godzinami pracy, w sensie przyjechać w tygodniu, a zawsze mam jakieś swoje plany i dlatego tak. A sprawdzam auto, bo widziałem, jak wszedłem, że dwa pensiki leżą. No i tutaj kolejny, naprawdę źle się jedzie takim autem, jak jest taki Saigon, no ale życie, panie. Życie. I to mnie ciekawiło, bo szukałem przejściówki, a tutaj hops. W ogóle Krzysiek Kulikowski, który mieszka w Stanach Zjednoczonych, wysyłał mi ostatnio filmy i nie mogłem ich otworzyć. Nie wiem czemu. Nie wróciłem do tematu, zostawiłem to tak jak jest, ale nagrywał mi materiał z właśnie z jakiegoś złomowiska, gdzie mnóstwo samochodów stało i nazbierał całą garść drobnych i może kiedyś mi się uda go odwiedzić, pojechać na półtora, dwa tygodnie, odwiedzimy tak, takie ciekawe miejsce, bo tutaj w Wielkiej Brytanii nigdzie nie mogłem takiego złomowiska znaleźć, żeby sobie po prostu wejść do środka i, i po, posprawdzać. I to chyba byłoby na tyle. Popatrzę jeszcze, jak coś mi się uda, to zaraz przeliczę i wam powiem, ile mi się na start udało z tego auta natargać, panie. Dobry początek. czterdzieści cztery pensy, tyle mi się udało nazbierać. Lecę umyć łapy i lecimy dalej w teren, także trzymajcie kciuki za dzisiaj, bo coś czuję, panie, w cewce moczowej, że, <laughs> że dzisiaj też będzie ciekawy dzień. Donice. Wszędzie w taki, na takich miejscówkach to uwierzcie mi, że, że czasami dopóki człowiek tego nie sprawdza i nie zwraca na to uwagi, to nigdy by nie uwierzył, że tyle leży, może rzeczy leżeć, ale nie wiem, ile tych sreber znalazłem. Już w sumie chyba miałem, czekajcie, trzy, trzy, trzy złote pierścionki znalazłem, jak poświęcałem tego czasu więcej i myślę, że jeszcze nie jeden wpadnie. Kwestia czasu, jak się yy, często i dużo czasu poświęca na szukanie. Lecę teraz sobie takie kółeczko zrobię. Widzimy się przy kolejnym znalezisku.
Wracałem z tego Londynu i mówię tak dzisiaj słabo i trafiłem wystawkę, którą wam za chwilę pokażę, bo tam y, piła jakaś wpadła spalinowa, błazeria, no jakieś półki cuda niewidy. I mówię słabo dzisiaj z tym, tymi poszukiwaniami. <laughs> Hopie. Dzień się jeszcze nie skończył. Gdzieś pan. <laughs> Pod nogami pieniądze leżą. Dobra. Ops. A no i w tamtym tygodniu na markecie wpadł portfel, ale myślę, że ktoś się zgłosi po ten portfel w tym tygodniu, bo to przy końcówce było. Jest karta kredytowa, której wam pokazywał nie będę. Jakaś dyszka i sporo drobnych pieniędzy. To było. O. Także czekam. Coś koło dwudziestu paru funtów. I tyle. Nie ma dowodu osobistego, żadnego, żadnych dokumentów, prawa jazdy, nic zupełnie. Poczekam jutro cały dzień, jak się nie zgłosi, to oddam menadżerowi. Niech się menadżer z tym buja. Opsa. Dobra, lecę wam pokazać, jak wygląda wystawka, którą znalazłem. No i wystawka. Już sobie przywiozłem to pod garaż, bo to było, wiecie, w, na ulicy po prostu w Londynie, gdzie jest mnóstwo samochodów, także w biegu i pędzie. Rurki moje, bo sobie zdemontowałem. Ale takie cudo wpadło. Jestem ciekaw, czy działa. Coś tam pokombinujemy. Osłona na ostrze jest. Wygląda to wszystko, jakby to było sprawne. Poza tym jakieś woreczki foliowe jeszcze. Co się dzieje? Jakieś takie gęste, to nie wiem. Sprawdzimy. Jak się uda odpalić, to wam na pewno pokażę na filmie. A oprócz tego jakieś tam parę desek błazerii, ale powiercone, dlatego ktoś wyrzucił. A mi się na pewno przyda, bo sobie do czegoś to zużyję. Zawsze to można fajnie później jeszcze przeszlifować, jak jakieś krótkie kawałki. I czemu nie, teraz w ogóle wszystko tak idzie do góry w cenie. Ile paczka błazerii kosztuje, ale coś koło dwunastu funtów. Jakiś tam kawałek płyty cienkiej. No, ale to mnie ciekawi, czy będzie chodziło. Sprawdzę i, i wam jeszcze pokażę. No i półeczka. Przyda się na buty. Tyle chyba. No. To krzywe, a reszta jeszcze do zrobienia. Będą budżetowe projekty kamperów. To akurat takie rzeczy będę używał to, co nazbierałem. Łapię teraz za detektor i, i lecę, lecę na poszukiwania, a ten odcinek z poszukiwań rzeczy współczesnych, no to na bieżąco cały czas, jak będzie się coś trafiało, z dwóch, z trzech dni wklepię do kupy i wrzucę, do, wrzucę na kanał. Nie tracę już więcej czasu, łapię za detektor i lecę w teren.
Dobra, przenosimy się w czasie i za chwilkę zobaczycie sobie ciąg dalszy, a teraz od razu, żeby tego nie robić na końcu, jak widzieliście w środku gęsto, panie, coś tam było, jakieś syropy pozalewane. <laughs> Zaraz wam powiem i wytłumaczę, dlaczego ktoś ją wystawił za darmo i jej nie chciał. Tylko kamerę. Ogólnie trochę kopci, ale dobre smarowanie przynajmniej jest. No ktoś z niewiedzy, przewaga dzięki technice. Jakiś ango albo ciapak kupił i zalał po prostu zamiast mieszanki sam olej. I tyle. Wystarczyło wylać olej, zrobić mieszankę i nowa maszyna. Nie wiem, jak to przeliczyć, wszystko musiałbym sprawdzić, bo jak widzicie, wszystko w foliach nieużywane, nowiuśkie. Ktoś po prostu kupił, zrobił jak zrobił i tyle wystawił. Wystawił po prostu przed drzwi, żeby ktoś sobie zabrał. Także nie wiem. Sprawdzę i z prawej strony wyskoczy wam licznik, jakąś taką średnią. Sprawdzę cenę i tego i dam po prostu pięćdziesiąt procent, jakbym chciał to na marketplace sprzedać. A czy to sprzedam, zobaczymy, może zostawię tacie, może zawiozę, niech ma, będzie miał czym robić w ogrodzie. W drodze do Maidstone standardowo postój w Bearsted, sprawdzam stacje benzynowe, wszystkie miejsca, które już dobrze znacie. A teraz do Was, widzów, mam ogromną prośbę. Dostaję pojedyncze komentarze, czasami. Nie ma tego dużo odnośnie wstydu, który przynoszę po, jakby Polonii w Wielkiej Brytanii, że zbieram w taki sposób drobne i zaglądam w różne miejsca. Nie jest tego aż tak bardzo dużo i też widzę, że ta seria poszukiwania z trzysta sześćdziesiąt pięć dni cieszy się naprawdę nie, świetną oglądalnością i nie tylko w, w sensie w liczbach wyświetleń, tylko też w czasie oglądania. Mnóstwo komentarzy, jak tej serii przez chwilę nie było, pytaliście, wysyłaliście wiadomości prywatne, dlatego mam teraz do Was ogromną prośbę. Nie musicie pisać e, jakiegoś zdania na ten temat, wystarczy, że napiszecie tak lub nie w komentarzach. E, na zasadzie, jeżeli wstydzilibyście się w taki sposób zbierać drobne, to napiszcie, że tak i to tyle. W sensie z dużej litery tak, a jeżeli nie, no to nie. I sprawdzimy sobie. Ja to później przeliczę i w następnym odcinku e, dam wam znać, Eee, jak to wygląda w statystykach? Jedna pensóweczka. Dobra, lecimy do Maidstone. Robimy powtórkę. Sprawdzimy jeszcze raz Sainsbury. Wszystkie koszyki na spokojnie. Jest już przed osiemnastą, także mniej ruchu, ale myślę, że dwie trzy godziny temu naprawdę było tutaj ciężko z miejscem parkingowym. A że nie ma tyle samochodów, no to na plus, bo, bo więcej widać. Mam nadzieję, że nie będzie tak wiało mocno na nagraniu. Sprawdzimy sobie cztery budki. Nie wchodzi, zaczaśnięte. Mało mam czasu, bo chcę jeszcze zrobić zakupy. Jest tylko godzina parkingu darmowego, bo bym, bo bym sprawdził ten parking dokładnie, ale wyrywkowo zawsze warto poświęcić dziesięć piętnaście minut. Jakaś karteczka z zakupami. No, tutaj wysunięte. O, proszę bardzo. Zaraz będzie, że podłożone. <laughs> Piąteczka. Dawno nie było. W papierze, panie, nie w plastiku to jest. <laughs> Będzie śmierdziało, że, że podłożone, panie, jak tak piątkę. Leżą pieniądze. Sprawdzam jeszcze tutaj. Dwa, trzy miejsca na żywo lecimy. I zobaczymy, co przyniesie dzisiaj ten parking. Piątka jest naprawdę fajny dzień. Mało tych wózków teraz jest tutaj, to znaczy, że jest dużo porozwożonych. Ale duża część też jest ich po, po prostu popsutych. Dlatego tak, no, powpychane do środka. Dobra, lecimy dalej. Muszę sprawdzić całkiem inne, też poszukać jakichś takich supermarketów, gdzie, e, gdzie będzie ten, gdzie będzie też wózki, do których wrzuca się pieniądze, bo na przykład w Tesco nie ma. Nie trzeba wrzucać, żeby zabrać z sobą wózek.
Pusto. Gruby odcinek, no co tu dużo mówić. <laughs> Wystawka zrobiła naprawdę robotę. Jeszcze ktoś oleju nalał, to już w ogóle jakiś żart. No ale tak czasami jest. Jak ktoś wcześniej czegoś takiego nie robił, to, to może mieć rzeczywiście z tym problem. A mi się po, pofarciło. Jeden traci, drugi korzysta, jak to w życiu. Dobra. No, otworzyłem, ale co jak pusty. Dobra. Cienko. Cienko. Dostaję też od was cały czas wiadomości, od was widzów, że jakimiś znaleziskami, to złote obrączki gdzieś spod ławek, to jakieś inne rzeczy. Także dużo osób szuka razem ze mną. Ciekawe czemu, czemu tak powkładane. Po prostu. I co, nie będzie dzisiaj? Nic. Na to wychodzi. Jeszcze chyba jedno miejsce. Kilka minut, a piąteczka wpadła. Przy dobrych wiatrach mogłoby być lepiej, ale nie ma co narzekać. <laughs> Zależało mi, żeby z wózków, wiecie, po funcie, bo to jest niesamowita frajda. Dobra. Jak tutaj pierwszy raz przyszedłem, myślałem o tych wózkach i wtedy mi w tamten dzień, pamiętam, grubo pofarciło, bo kilka funtów w taki sposób właśnie znalazłem, ale to wszystko, wszystko tam. Dobra. Tyle. Co tu więcej? Podsumowania wam robił nie będę, bo licznik z prawej strony. Kolejne poszukiwania, na pewno inna forma, czyli albo grabie neodymowe, których już dawno nie było, ale na pewno sprawdzimy stare miejsca, czyli parki. Muszę znaleźć pointer, żeby, żeby wybrać się też i nagrać dla was ten odcinek, bo zginął gdzieś. Nie przedłużam już dalej. Dziękuję wam przeogromnie. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, na razie. Cześć.